Witam Państwa serdecznie w imieniu Instytutu Analiz Monitor Rynku Nieruchomości w Krakowie. Dzisiaj spotykamy się na drugiej części panelu dotyczącego rynku mieszkaniowego w Krakowie i okolicach. Moimi gośćmi są Piotr Krochmal, Ewelina Wójciak i Michał Głuszak. Jak wygląda przyszłość rynku mieszkaniowego w Krakowie, Piotrze?
Jeżeli chodzi o Kraków, ja uważam, że ceny będą rosły. Mówię to od razu i twardo będę przy tym obstawał, a argumentami za tym są takie fundamentalne rzeczy jak wzrost kosztów realizacji nowych obiektów. Jak wynika z raportu Polskich Składów Budowlanych, dopiero w grudniu zatrzymały się ceny mieszkań i mamy ich względną stabilizację. Cały zeszły rok, czyli 2022, te ceny rosły. Średnio, jak wynika z tego raportu, który tutaj przytoczyłem, to jest około 20%. Niestety spada to na deweloperów. Oni muszą w nowo realizowanych inwestycjach uwzględniać te wyższe koszty budowy oraz wyższe koszty wykonawstwa, bo nie ukrywajmy, też rosną wynagrodzenia, zwłaszcza w budownictwie. I to przekłada się później finalnie na cenę mieszkań. Jeżeli chodzi o marże, to one już malały i w tej chwili wydaje mi się, że deweloperzy już są bardzo blisko takiej ściany, poniżej której już naprawdę nie będą jakby przenosili ciężaru wzrostu kosztów realizacji na swoje barki. I to niestety spowoduje wzrost cen. Widać to już wyraźnie w czwartym kwartale. Na rynek krakowski weszło 9 inwestycji ze średnią 15 400. Nigdy dotąd na krakowski rynek nie wchodziły inwestycje po tak wysokich cenach. Przy najwyższych jeszcze, patrząc na ostatnie 2 lata, przekraczało to czasami 13 tysięcy, nigdy nie przekroczyło 14 i tu nagle taki skok. I wydaje mi się, że to będzie symptomatyczne i rozłoży się na cały 2023, czyli będzie z rynku ubywać te tanie mieszkania będą ubywać, te tanie inwestycje będą się wyprzedawać i mimo braku wzrostów cen, to jednak będą inwestycje na rynku coraz droższe i każdy wchodzący na rynek będzie się spotykał już z wyższymi cenami, czy tego chcemy, czy nie. Dlatego uważam, że ten czas w tej chwili będzie najprawdopodobniej dobrym czasem do jeszcze kupienia jakby mieszkań w Krakowie po tak zwanych starych cenach, to znaczy po cenach realizacji, które były w inwestycjach w tej chwili oddawanych.
Ewelino, a jak ta sytuacja wygląda na rynku podkrakowskim?
No to ja tutaj nawiążę do poprzedniego panelu, gdzie mówiłam o stabilizacji zapoczątkowanej już w 2022 roku. I w mojej ocenie ta względna stabilizacja utrzyma się. Tutaj nie mówię o spadkach, bo jeżeli nawet będzie jakaś korekta, to naprawdę na niewielkim poziomie. Bardziej tutaj jestem jednak za stabilizacją cen. Zresztą analiza ostatniego kwartału, czwartego kwartału 2002 roku pokazuje, że nowe inwestycje wchodzą z podobnego pułapu cenowego. Piotr powiedział o wymianie około 10 inwestycji. Na rynku podkrakowskim jest podobnie. W czwartym kwartale 2022 roku na rynek weszło 13 nowych inwestycji ze średnią ceną 7800, czyli tą samą ceną, która była w 2022 roku. Także ja tutaj jednak obstawiam tą względną stabilizację cenową.
A Michale, co mówią Twoje badania?
Badania, które przeprowadziliśmy w ramach naszego takiego projektu w analiz popytu i preferencji nabywców, myślę, że unikalnego w skali Polski, ponieważ nigdzie indziej nie jest zrobione to w tak systematyczny sposób jak w Krakowie przez Instytut Analiz Monitor Rynku Nieruchomości. One pokazują bardzo ciekawą rzecz. Po raz pierwszy chyba zdarzyło się tak w historii naszego badania, bo muszę powiedzieć, że pytamy naszych tych potencjalnych nabywców mieszkań o to, o ich przewidywania względem zmian cen w kolejnym roku. Dotychczas, zwłaszcza po 2015 roku, dominowało przekonanie o nieuchronnych dalszych wzrostach. I muszę powiedzieć, że ostatnia edycja, którą przeprowadziliśmy całkiem niedawno, pod koniec 2022 roku, pokazała, że to przekonanie się zmieniło. Bardzo dużo nabywców przewiduje spadki cen, co oczywiście może mieć pewne odzwierciedlenie w ich zachowaniach na rynku w 2023 roku, ponieważ ci ludzie będą szukać okazji, będą zwlekać z zakupem, będą starali się znaleźć mieszkanie za dobrą cenę. I oczywiście to może mieć przełożenie na transakcyjne ceny, bo dotychczas było tutaj dużo mowy o tym, jak wyglądają ceny nowo wprowadzanych inwestycji, czyli bardziej ofertowe. Natomiast pytanie, co stanie się z cenami transakcyjnymi. Ja muszę powiedzieć, że podzielam tutaj zdanie Eweliny dotyczące stabilizacji, aczkolwiek zastanawiam się, czy chyba nie jestem jednak większym pesymistą i myślę, że możemy mieć do czynienia z korektą nawet w ujęciu nominalnym, nie mówiąc już o realnym. Natomiast oczywiście, czy to się zmaterializuje, to nie jest pewne. Ja powiem od razu, że ekonomiści uchodzą za takich ludzi, którzy zawsze bezbłędnie powiedzą, dlaczego ich wczorajsza prognoza na dziś była błędna, natomiast gorzej im idzie z prognozowaniem, więc nie wiem, czy moje prognozy się sprawdzą. Natomiast to jest moje odczucie wynikające z badań preferencji nabywców.
Tak, tylko przy czym jeżeli mówisz o tym pesymistycznym poglądzie, to chyba też nie uważasz, że nagle te spadki będą drastyczne, tak? Jeżeli tak, to będzie nieznaczna korekta.
Nie, nie, nie. Tak, ja myślę raczej o takiej umiarkowanej korekcie, nie, no nieznacznej, no tu możemy się spierać o przymiotnik. Natomiast nie będzie to na pewno krach, to ja tego nie przewiduję. Nie mieliśmy do czynienia z bańką cenową na rynku.
No właśnie, bo tutaj ja do tej bańki też nawiązuję, bo tak w portalach, bo odnoszę się też do Twoich preferencji. Mówisz, że tutaj rzeczywiście te oczekiwania spadku cen są na zdecydowanie wyższym poziomie niż poprzednie, tak?
Były dotychczas, tak.
Badania. Ale czy też to nie jest spowodowane tym, że w każdych portalach, telewizja, internet, wszędzie mówimy o prognozach spadku cen. Oczywiście one nie są duże, ale nagłówki, pierwsze nagłówki, jakie wchodzimy sobie na poszczególne portale, widzimy 20% spadek cen, czy to możliwe, 30, 50.
Tak, to ma znaczenie, tak.
Niektórzy tutaj uczestnicy rynku mówią o tym, że mają porezerwowane już mieszkania czy nieruchomości, które nabędą w przeciągu tam około 14 miesięcy, bo tak przewiduje się tą recesję. Oczywiście ja nie jestem za tym, tylko to, co czytamy po tych głównych nagłówkach, że około 14 miesięcy recesja, no i wtedy nabędą te nieruchomości po cenie około 50%, tak, wartości. To myślę, że to jest daleko przesadzona prognoza spadku cen.
Jeśli chodzi o bańkę cenową, no to trzeba poprawnie to zdefiniować. Bańka cenowa to jest sytuacja, w której cena aktywu odrywa się od pewnych fundamentów ekonomicznych. W przypadku cen mieszkań to takimi dwoma podstawowymi kryteriami to jest dochody gospodarstw domowych, drugie to jest rentowność inwestycji w mieszkanie, czyli relacja między cenami a czynszami. O ile w 2007 roku ta relacja w obu przypadkach była zachwiana, to znaczy ceny rosły zdecydowanie szybciej niż fundamenty ekonomiczne, więc można było mówić o bańce cenowej. Tak z całą pewnością nie miało to miejsca w ostatnich latach, więc znowu mówienie o bańce cenowej moim zdaniem jest nadużyciem. To no, trzeba precyzyjnie definiować pojęcia i w moim odczuciu nie mieliśmy do czynienia z bańką cenową. Ta relacja była mniej więcej zachowana, te ceny nie oderwały się w sposób taki dynamiczny, eksplozywny od fundamentów ekonomicznych, więc tutaj z całą pewnością raczej bym nie oczekiwał jakiegoś ogromnego krachu na rynku nieruchomości. Natomiast może być stagnacja, może być kryzys, on będzie spowodowany tym, że ludzi po prostu nie będzie stać na kupowanie mieszkań, więc ten rynek jakby się zadławi, w sensie nie będzie komu kupować tych mieszkań. Więc to jest taki niebezpieczny, moim zdaniem, realny scenariusz. Oczywiście pytanie, co się stanie z stopami procentowymi, oprocentowaniem lokat, inflacją, wieloma innymi czynnikami, które jak będzie wyglądał rynek najmu, to te czynniki też musimy rozważyć, ale są one o tyle niewiadomą, że nie wszystko zależy od mechanizmów rynkowych, bardzo wiele zależy od decyzji politycznych albo no, takich, których my nie jesteśmy w stanie przewidzieć.
I jak będzie wyglądał rynek najmu?
To jest...
I tutaj, Michale, właśnie tu bym Ci przerwał, bo myślę, że ta polityka w tym roku będzie kluczowa, jeżeli chodzi o rynek nieruchomości, ponieważ w lipcu rząd ma wprowadzić ten 2% kredyt na pierwsze mieszkanie. I myślę, że to będzie taki czynnik, który ten rynek obudzi, to znaczy może nie obudzi, bo on cały czas jakby funkcjonuje, ale pobudzi. Co więcej, tak naprawdę, powiem Wam ciekawostkę, ten program już zaczął działać. Przedwczoraj wszedłem sobie na stronę jednego z dużych deweloperów i wyobraźcie sobie, on sprzedaje mieszkania już pod ten kredyt. Jest oferta, gdzie można sobie zarezerwować mieszkanie, wpłacić zaliczkę pod ten kredyt 2%, daje czas do końca września, ale myślę, że będą nowi i będą go przebijać z przedłużeniem tego czasu. Daje czas do końca września. Jeżeli ktoś nie dostanie kredytu na pierwsze mieszkanie właśnie tego 2%, deweloper zwraca zaliczkę. I to pokazuje, jak sprytni są deweloperzy, jak potrafią sprzedać coś pod program, który tak naprawdę jeszcze nie wszedł. Ja nie wiem, jakie będą efekty tego, bo to jest zupełnie świeża sprawa, ale to pokazuje, jak deweloperzy potrafią wykorzystać każdy rysujący się gdzieś tam jakiś taki symptom świadczący o tym, że ten rynek może być pobudzony. I dlatego uważam, że ten jednak rynek, że tego krachu nie będzie. No, deweloperzy muszą wziąć ten ciężar nowych cen materiałów. Przecież jak teraz wchodzimy na skład budowlany, to ja się czuję, jakbym był w skarbcu Alibaby.
No, czyli to, co powiedziałeś, potwierdza, że mamy dużą niepewność rynku. A ta niepewność powoduje, że wstrzymujemy się z takimi radykalnymi decyzjami. No i to wpływa na to, że jednak tą stabilizację mamy. Co widać i w cenach, widać w liczbie inwestycji, bo nie mamy wystrzału. U Ciebie około 100, Piotrze, inwestycji w Krakowie.
Cały czas, tak. To się nie zmienia.
Na rynku podkrakowskim również ta liczba oscyluje w granicach, no u mnie około 90 kwartalnie.
Ale to jest stabilizacja, prawda?
I jest tak, 2022 rok to jest stabilizacja i wymiana z kwartału na kwart około średnio 10, tak, około 10 inwestycji.
Już od... No dokładnie. Tyle co wchodzi, tyle wychodzi. Samo to.
Także ja tutaj tą względną stabilizację, przy czym bardziej jestem optymistką niż pesymistką, tutaj tak kolega Michał.
Zależy jak patrzeć.
No tak, tylko wiesz, ja patrzę jeszcze z tego...
Co jest optymizmem, co
<laughs> Patrzę jeszcze z punktu też tego bankowego, który jest istotny. Banki już zastanawiają się, jak ulepszyć ten swój produkt kredytowy. Mówi się o zmianie WIBOR-u i tego ryzyka nie z 5, tylko na 2,5%. Mówimy o zmianie WIBOR-u na WIRON, czyli banki już czują, że potrzebują, tak, rok zmian.
Na pewno to będzie rok zmian. Rok zmian i rok ciekawy. Rok ciekawy.
Tak, i teraz jak te zmiany wpłyną? No jeżeli będziemy mieć większą dostępność kredytową, jednak wzrośnie nam możliwość otrzymania kredytów, no to spowoduje, że jednak ten popyt nam wzrośnie, a przy ograniczonej liczbie inwestycji może rzeczywiście spowodować to kolejne wzrosty. Bo tak jak powiedziałeś w poprzednim panelu, cały czas ten rynek mieszkaniowy jest chłonny, tak?
Dopuszczam taki też scenariusz.
My cały czas mamy deficyt mieszkań.
Że tak by wyglądało to, jeżeli tak zrobimy takie proste przeliczenie, w tej chwili średnia unijna to jest około 490 mieszkań na 1000 mieszkańców. W Polsce to jest równe 400. I bardzo szybko to nadrabialiśmy. Mówię w czasie przeszłym, no bo ten ostatni rok niestety temu nie pomógł. Ale no jest szansa, że jeżeli no wróci koniunktura, no to znowu wejdziemy na tą ścieżkę odrabiania zaległości, ale muszę powiedzieć, że jesteśmy teraz w ogonie Europy naprawdę, jeżeli chodzi o tą średnią ilość mieszkań w stosunku do jakby ilości mieszkańców. Ale myślę, Michał, że nie, tak trochę pesymistycznie jakby do tego podchodzisz, ale czy nie zauważyłeś jakiegoś wzrostu zainteresowania, znaczy ilości na przykład ludzi szukających, przychodzących na giełdę?
To z całą pewnością można zaobserwować i widać też, że są to nabywcy przede wszystkim bardziej świadomi swoich preferencji i skłonni poszukać odpowiedniej oferty, która zaspokoi ich aspiracje mieszkaniowe. Tak bym to określił. Chodzi tutaj o to, że generalnie uważam, że to będzie ciekawy rok z punktu widzenia takiej nawet segmentacji inwestycji na takie, które będą cieszyły się sporym zainteresowaniem mimo tego no, trudnego, można powiedzieć, okresu, dlatego że są dosyć dobrze dopasowane do preferencji klientów i będą też takie inwestycje albo mieszkania, które będzie bardzo ciężko sprzedać i skomercjalizować, ze względu na to, że nie będą odpowiadały tym potrzebom. To jest taka moja intuicja. Co więcej, zauważyliśmy w ostatnich badaniach, a właściwie w kolejnych edycjach tych badań, wzrost zainteresowania takimi rozwiązaniami, które dotychczas nie cieszyły się specjalnym takim, można powiedzieć, popytem. To chodzi tutaj o to przede wszystkim, że nabywcy zaczęli zwracać uwagę na rozwiązania ekologiczne, na energooszczędność. No, sprzyja temu ostatnia Rosnące ceny ogrzewania i utrzymania mieszkania, no to widać wyraźnie, że zwracają uwagę na te rozwiązania takie ekologiczne. I to jest z roku na rok rosnąca grupa klientów. To jest dosyć ciekawe i myślę, że też tutaj będzie
Czyli gdybyśmy mieli podpowiedzieć deweloperom, w którą stronę mają iść, to według Ciebie z badań wynika, że jednak w tą energooszczędność, prawda, która jeszcze kiedyś przy niskich cenach tak naprawdę no, nie była tak doceniana. Jak
ciężko też to zmierzyć. Teraz wydaje mi się, że klienci będą na to zwracali większą uwagę na pewno. Odbierając mieszkania.
To już było widoczne. Nie wiem, czy Piotrze pamiętasz 2021 rok, jak również mówiliśmy o rynku mieszkaniowym. Ja wtedy zwracałam uwagę na tendencję rynku podkrakowskiego, że inwestycje drogie, które miały udogodnienia ekologiczne, pompy ciepła, solary, były niewspółmiernie droższe do tych inwestycji, które tych udogodnień nie posiadały.
tak, w Krakowie właśnie nie mieliśmy do czynienia z taką wyraźną różnicą zainteresowania.
Tak.
A dlaczego? Dlatego, że pod Krakowem raczej ludzie kupują dla siebie. Natomiast w Krakowie bardzo duża część mieszkań była sprzedawana inwestycyjnie i wtedy ten no po prostu inwestor mniej na to zwraca uwagę, ponieważ on tam nie będzie mieszkał, a ewentualne koszty przerzuca na najemcę, więc jakby negocjując tylko ten czysty czynsz, w związku z tym im na tym nie zależało i w Krakowie nie było to widoczne. A rzeczywiście pod Krakowem bardziej. Jeszcze myślę, że Michał, powinniśmy jeszcze tutaj taką poruszyć sprawę tych badań na tle jakby danych europejskich. Ja zauważyłem też, że twoi koledzy ekonomiści bardzo często przenoszą jakieś badania europejskie na rynek polski i uważam, że popełniają tutaj pewien błąd dotyczący tych cykli, że to cyklu się nie ominie, jak ma lecieć, to poleci. Ja uważam, że tu jest jakiś troszeczkę popełniany błąd wynikający z tego, co powiedziała Ewelina. Przenosimy badania z rynków rozwiniętych i już uregulowanych, ustabilizowanych, gdzie nie ma tak dużej aktywności deweloperskiej, bo nie jest potrzebna. Natomiast w Polsce, tak jak powiedziała Ewelina, brakuje bardzo dużej ilości mieszkań i u nas myślę, że nie możemy przyrównywać jakby tych badań z rynków rozwiniętych na rynek polski, gdzie jeszcze naprawdę mamy bardzo dużo do nadrobienia, jeżeli chodzi o rynek mieszkaniowy.
Niepokojące jednak jest to, co powiedział Michał, że preferencje się zmieniły pod kątem metrażu mieszkania. Liczba pokoi jakby zostaje, przy czym na mniejszym... Tak, i jakby tak godzimy się na gorszy komfort życia.
Tak, no ale to Nas do tego ograniczenia budżetowe. I to jest faktycznie o tyle niepokojące, że w Polsce te warunki mieszkaniowe odbiegają od innych krajów europejskich. To wiadomo, nie można tego porównywać, ale jakbyśmy popatrzyli na liczbę metrów przypadającą na jedną osobę w mieszkaniu, to my jesteśmy naprawdę daleko. Mamy niektóre takie jakościowe wskaźniki, one są, my mieszkamy w przeludnionych mieszkaniach, w za małych metrażach i to na pewno nie będzie sprzyjać poprawie sytuacji. Więc znowu, o ile się to polepszało w ostatnich latach, to no możemy mieć
A może to jest ta tendencja zapoczątkowana okresem pandemii, czyli Kraków, duże miasta są traktowane jako inwestycja i tutaj inwestycyjnie te małe mieszkania no zawsze były na tej górce i cenowej, i najmu, i sprzedaży. A jeżeli mówimy o zapotrzebowaniu, o zaspokojeniu swoich potrzeb mieszkaniowych, no to jednak szukamy tej alternatywy i tych rynków mniejszych, tak, podkrakowskich.
pod Krakowem. Tak też jest. Mhm.
Mamy teraz początek nowego roku. No i jak, kupować te mieszkania czy nie?
Ja uważam, że ponieważ prognozuję, że ceny wzrosną, to uważam, że nie powinniśmy odkładać planów zakupu mieszkań, jeżeli oczywiście kupujemy dla siebie, no bo inwestorzy mogą tutaj patrzeć jeszcze na inne instrumenty, one rzeczywiście są, Michał na pewno je zna i też byłbym tutaj jakby ostrożny, kalkulowałbym to. Natomiast jeżeli chodzi o mieszkanie na własne potrzeby, absolutnie doradzałbym teraz zakup, dlatego że jeżeli oczywiście nie mamy jeszcze mieszkania, no to oczywiście zaczekajmy na ten program rządowy. On rysuje się bardzo korzystnie. Praktycznie wydaje mi się, że on wejdzie, ponieważ jest rok wyborczy i myślę, że po prostu właśnie dzięki temu będziemy mieli jakby to, że pewność, że ten program wejdzie. Tutaj oczywiście możemy zaczekać. Natomiast jeżeli my już mamy mieszkanie, to nie odkładałbym zakupu większego mieszkania, bo nie wiem, Michał, czy tutaj jeszcze z Twoich badań jakby przytoczę jedną rzecz. Bardzo duża część osób, które przychodziły i szukały mieszkania, ma już swoje małe mieszkanie i odpowiadali na to. I właśnie takim osobom doradzałbym zakup teraz, bo jeżeli ten program rzeczywiście w połowie roku wejdzie, no to na rynek wyleje się duża grupa osób, które będą chciały skorzystać z tych preferencji i myślę, że wtedy może to doprowadzić do pewnych wzrostów cen. No przy korzystnym kredycie zawsze mieliśmy taką jakby taki skutek i dlatego ten pierwsze półrocze tego roku wydaje mi się, że jest bardzo odpowiednie dla takich osób, które chcą zamienić mieszkanie na większe.
No ja z racji <laughs> tutaj moich przekonań o względnej stabilizacji uważam, że każdy indywidualnie powinien rozważyć swoją sytuację ekonomiczną. Mamy okres takiej recesji, można powiedzieć w cudzysłowiu. I jeżeli mamy możliwość zakupu w tym momencie, w okresie, kiedy jest może większa dostępność też tych mieszkań, większy wybór, to jak najbardziej tak. O ile mamy taką możliwość związaną z naszymi finansami. Jest to czas, gdzie rzeczywiście możemy wynegocjować lepszą cenę, możemy znaleźć mieszkanie takie, jakie nas interesuje. Jeżeli wrócimy do tego okresu, gdzie rzeczywiście ten popyt będzie wzmożony, to siłą rzeczy później jest tak, że ten tłum powoduje, że łapiemy się wszystkiego, co jest, tak? Bo już widzimy, że nie ma, wszystko schodzi z rynku. A teraz jest taki czas spokojny, gdzie my możemy też tą decyzję podjąć, myślę, że w takich wbrew pozorom sprzyjających warunkach, jakby na przyszłość. Jeżeli teraz jesteśmy w stanie zaspokoić swoje potrzeby, to potem z racji nawet tego, co mówiliśmy, powinno być tylko lepiej. O ile oczywiście nie będzie jakichś pojedynczych sytuacji, na których nie jesteśmy w stanie przewidzieć.
Myślę, że zwłaszcza, że powiększenie mieszkania, no to jest przeważnie szukanie, powiedzmy, mieszkania o jeden pokój większego, więc to jest w Krakowie między 150 a 200 tysięcy, czyli ten kredyt to już nie jest pół miliona, czy 600 tysięcy, czy 700, tylko to jest 200 tysięcy, no, powiększając to o jeden pokój, prawda? Urodziło się dziecko i chcemy mieć jeden pokój więcej.
Tak, ale my teraz mówimy o zaspokojeniu własnych, indywidualnych potrzeb i tutaj jak najbardziej tak, inwestycyjnie, patrząc na prognozę Piotra, też, tak, bo jeżeli Piotr mówi o tym, że prognozuje wzrost cen, no to inwestycyjnie tak. Rynek najmu pokazał nam, że nieruchomości jednak są dobrą taką alternatywą. Mamy jednak ten kapitał w miarę bezpieczny, tak? Nie tak jak na giełdach, na innych rynkach alternatywnych, inwestycyjnych. Ten rynek nieruchomości wyszedł obronnie, tak? No, ma na to wpływ rzeczywiście ta sytuacja na wschodzie. Przy czym inwestycyjnie musimy też powiedzieć o tych obostrzeniach, które nas ewentualnie czekają.
Zwłaszcza, że rząd chce postawić tamę funduszom, które chcą jakby wprowadzić na polski rynek taki najem zorganizowany. Jeżeli rzeczywiście wprowadzi tą tamę, no to tu się otwiera szansa właśnie dla tego dzikiego wynajmu, ja to nazywam, czyli tego indywidualnego. Dokupmy więcej mieszkań. No mamy praktycznie 10 lat, jak mówi pan minister, tamę dla funduszy i będziemy mogli czerpać z tego zyski, bo nie będziemy mieli silnego konkurenta na rynku najmu. Co ty o tym sądzisz, Michale?
Wrócę do tego, bo nie miałem okazji się wypowiedzieć co do moich jakby rekomendacji, czy kupować, czy nie. I to jest dobre pytanie. Oczywiście doradzanie komuś jest trudne, ale mój pesymizm dotyczący tego, czy możemy mieć do czynienia w ogóle z wzrostami cen w najbliższym okresie, w sumie nie ma się nijak, znaczy w pewien sposób się ma, ale jednak to, że ceny spadną w moim przekonaniu w najbliższym roku, wcale niekoniecznie musi znaczyć to, że powinniśmy odwlekać tą decyzję, ponieważ teraz jest faktycznie dobry moment na wybranie odpowiedniego mieszkania. A inwestycja w nieruchomość nie jest najczęściej inwestycją krótkoterminową. Więc kupując w tym momencie, a mając w perspektywie zamrożenie kapitału na kilka, kilkanaście lat, to niekoniecznie jest zły moment. Teraz możemy faktycznie wybrać inwestycję dobrze dopasowaną do naszych oczekiwań. Co innego byłoby, gdybym oczekiwał kilkuletniej recesji. To wtedy faktycznie można by się zastanawiać, czy to jest dobry moment na kupowanie mieszkań, ale podejrzewam, że jeśli ta korekta jakaś będzie, to ona będzie krótkotrwała. Między innymi też ze względu na to, co powiedział wcześniej Piotr, na to, że mogą się zmienić warunki gry w drugiej połowie roku i wtedy to, co mówiliśmy dzisiaj, będzie tak samo nieaktualne jak to, co pewnie byśmy prognozowali przed wojną na Ukrainie, nie wiedząc o tym, jak to zupełnie przeorganizuje krajobraz. Więc teraz moim zdaniem nadchodzą trudne czasy dla inwestycji źle zaprojektowanych, które nie do końca są... To będzie naprawdę taki test dla deweloperów, czy dobrze wyczuli preferencje, bo o ile kiedyś można było sprzedawać nawet mieszkania być może, które nie do końca były dobrze dopasowane do preferencji klientów, teraz będzie to dosyć moim zdaniem problematyczne.
Czyli apel na koniec, taki apel dla deweloperów.
Tak.
Budujcie z głową.
Tak, budujcie z głową.
<laughs>
Bardzo dziękuję i mam nadzieję, że odpowiedzieliśmy Państwu na pytanie, czy warto w tym roku inwestować w swoją wymarzoną nieruchomość. Dziękuję.